Witam, z tej strony Shaggy, oczywiście to jest kanał Ciemna Strona Giercowania, a to jest Assassin's Creed 4 o podtytule Black Flag. Więc zaczynamy zabawę. Oczywiście jest to wersja na konsolę Xbox 360, ponieważ wersja na PC-ty wyjdzie z pewnym opóźnieniem. Nie wiem, czym to jest podyktowane, ale produkcje Ubisoftu tak czasami mają, co jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Nie wiem, czym to wytłumaczyć, ale mniejsza o większość, zajmijmy się rozgrywką. Zobaczmy ten początek i zaraz będę oczywiście mówił dalej. Zostaliśmy zaatakowani przez jakiś okręt. Bodajże przejmujemy ster. No i mamy podpowiedź. Aha. <laughs> No to dawać. Zobaczymy, czy to strzelanie nam wyjdzie. Na razie nie jest źle. No i to sławne bitwy morskie, tak? To jest to, co miało być. Niestety w multiplayer podobno tego nie zobaczymy. A szkoda, bo mogło być ciekawe, jakby na przykład paru graczy współpracowało na jednym statku. No ale Ubisoft stwierdził, że bitew morskich multiplayer nie będzie. Multiplayer po prostu będziemy wykonywać tam jakieś... Jak to multiplayer misje chyba będą. I walczyć z innymi graczami, czy tam chyba wspólnie też dokonywać różnych zabójstw. Dobra, zobaczymy. Tu mamy wszystko zniszczone. <clears throat> Zawracamy. I chyba z tym dużym okrętem, który nas za bardzo nie lubi, będziemy musieli pojedynek, tak, dokonać tutaj bibliotyki. Trzeba się przyzwyczaić do tego strzelania, bo jest takie dość dziwne, ale... No i pięknie. Poszedł na dno. Jak widzicie, gra jest tak jak wszystkie gry z tej serii efektowna. Dodam w skrócie tylko, że we wcześniejsze wersje grałem tylko troszeczkę.
Do tej części podchodzę tylko z tego względu, że jest ona utrzymana w klimatach pirackich, a te klimaty są mi bardzo bliskie. Znaczy nie, że jestem piratem czy coś, tylko po prostu zawsze jak byłem młodszy, nawet w dzieciństwie, lubiłem wszystkie tego typu właśnie filmy z taką otoczką piracką.
Is it dangerous? Edward, privateering, is it dangerous?
Wouldn't pay so nice if it were.
Wydarzenia, przygody,
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail like a gentleman?
cały ten klimat. Później z czasem troszeczkę przystopowałem z tym klimatem, ale dalej, jeżeli jakiś dobry film wychodził, to ja z miłą chęcią oglądałem.
Salt is Navy's gentleman. For every shilling I earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune.
You don't need a fortune.
Oczywiście nie mówię tu o Piratach z Karaibów, bo to jest film komediowy, ale taki film z
It's not about need, Caroline.
polskim jednym sportowcem, chyba Piraci, był taki dość dobry, to mi bardzo zapadł w pamięci jeszcze z czasów młodości.
I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind.
Później też dużo tych amerykańskich starych filmów, takich pirackich, troszeczkę bardziej to kostiumowych.
I want a decent life.
How long would you be gone with these privateers?
Też bardzo mi się podobało i podobały i dlatego jak zobaczyłem, tylko przeczytałem, że najnowszy Assassin będzie właśnie w tym klimacie utrzymany, to pomyślałem sobie, kurczę,
A year, I reckon.
All right, no more than two.
zobaczymy, zobaczymy. A jeszcze jak powiedzieli, że będą bitwy morskie, chociaż liczyłem bardzo, muszę powiedzieć, na te bitwy morskie w multiplayer i tu się troszeczkę zawiodłem, no ale to nic, multiplayer tak dużo nie będę grał, bo musiałbym golda opłacić.
Promise me.
Oczywiście zapłacę sobie i pogram, spróbuję, ale nie będę się tam mocno w to wnikał. Na pewno wam pokażę jakąś rozgrywkę małą z multiplayer, oczywiście jeżeli będziecie chcieli. No i mamy dotrzeć do brzegu, tak? Jak widać, mimo że jest to już przestarzała generacja konsol, bo jak wiecie, za 20 chyba parę dni, czy więcej, za 30 może nawet, wychodzi już Xbox One, więc ta generacja będzie używana, konsol będzie uważana za przestarzałą. Ale jak widać, nadal wygląda to efektownie. Oczywiście jak wersja na PC ta wyjdzie, pewnie będzie bardziej efekciarska, ale tutaj zwróćcie uwagę, że też to wszystko, ta konsola ma już wiele, wiele lat i pamiętajcie, że Xbox ma tylko 512 MB RAM. Możecie sobie to wyobrazić, żeby to upchać taką grę z taką grafiką, nawet z taką jakością na PC z 512 MB? Nie do pomyślenia, prawda? A jednak tu się udaje. Szkoda właśnie, tego mi brakuje w PC-tach, że te gry są do granic możliwości optymalizowane pod konkretny sprzęt, tak?
Be good for you as well. I must get to Havana.
Nie, producent nie wyjeżdża nam z czymś takim, że kolejna część gry i musimy dokupić nową kartę graficzną lub nowy procesor, bo okazuje się, że sprzęt nam ziewa.
Build us another ship, will I? I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 scalps.
Tutaj mamy tą gwarancję, że to będzie chodzić. Jedyny ból, jaki mi się nie podoba w konsolach, to są jednak pady. Ewentualnie do takiej gry, jak Assassin, Batman, nawet Diablo trójeczka.
Keep talking.
Pad jak najbardziej się nadaje, ale na przykład w strzelankach już ja bym wolał mieć mysz i klawiaturę, bo dla mnie to jest nienaturalne.
You don't have that gold on you now, do you?
Ale o tym opowiem, jak będę grał w jakąś strzelankę, prawda? A na razie jesteśmy świadkami kolejnej akcji. Akcja się rozwija. Ja oczywiście z przyzwyczajenia znowu patrzę tutaj na ekran, bo mam podgląd. Zamiast patrzeć na kamerę i mówić do was, za co was bardzo serdecznie przepraszam, ale będę się starał ten głupi nawyk naprawić. A na razie musimy dogonić.
On to you, Slingsby!
Okazało się, że to nie my jesteśmy tym zabójcą, tylko jesteśmy jakimś zwykłym piratem, który szuka, znaczy zwykłym młodzieńcem, który szuka przygód w świecie właśnie korsarskim, chcąc się szybko dorobić.
Come on, mate. We're off to a bad start.
I trafiliśmy na ten statek, gdzie właśnie taki tytułowy
It's 100 leagues or more to Havana.
zabójca
Will you walk that distance?
jest tutaj na pokładzie był. No i musimy go ścigać. Co z tego wyniknie, zaraz zobaczymy. Trochę wspinankowych akcji. Do góry, do góry, bok, bok. Całkiem sprawny jest ten nasz korsarz. Tak, tylko teraz trzeba się rozejrzeć, gdzie tu wejść, żeby dobrze wejść. Jesteśmy tutaj, stamtąd chyba przyszliśmy. To chyba będziemy musieli iść tam. Ale głowy nie da. Może faktycznie pójdziemy tędy. A, tam jest.
Poor git. Where's he running to?
Spróbujemy go dopaść tędy.
Follow and I'll kill you!
Niby taki zabójca ucieka przed zwykłym młodym piratem. <laughs> Zobaczymy, co nas spotka. No piękna, piękna dżungla.
We could work together on this!
A, tędy, tędy. No dobra, zobaczmy.
Keep your distance!
Trzymaj dystans. No nieładnie strzelasz tak z dystansu. Troszeczkę mi się spadło, ale spróbujemy go dogonić. No ładne krajobrazy, jak widać duży teren. No i co? Pierwszy pojedynek. Aha, B, żeby skontrować. Trzeba się też nauczyć, tak? O. I co, to już finał? Taki to był zabójca wielki i zwykły młody pirat go poszlachtował szablami. No niemożliwe.
Senor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely. Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order.
Aha.
Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as
Bardzo miło wspominam na przykład Assassina dwójeczkę bodajże, gdzie był on kompletnie spolszczony nawet z dubbingiem, tak?
su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
I chyba tam nawet Olbrychski, aktor polski, miał głos i w tą wersję grałem, pogrywałem, nie grałem, nie przychodziłem zbytnio.
Let's collect your reward.
I bardzo wspominam, szkoda, że tutaj zastosowano tylko wyłącznie napisy, ale całkiem ładnie to jest zrobione. A więc co, stajemy się tym tytułowym zabójcą i chyba nasz pirat stwierdził, że musimy tą nagrodę jakoś odebrać, tak?
That schooner will do me just fine.
Przeczytał ten list i liczy na łatwy zarobek. To skok do wody. A więc zobaczmy, co wyniknie z tych naszych postanowień.
The Commodore's gone ahead to Kingston. We're to commandeer this lubber's ship and follow.
Sorry, Kingston? No, our destination is Havana. I'm just a merchant.
Aha, gęste zarośla można wykorzystać, czyli można się ukrywać.
Quiet, you bleeding pirate.
No sprawdźmy.
You'll hang for the mess you made out there.
Sir, I had nothing.
Dziwne, że jeszcze nas nie zauważyli.
My crew and I have merely anchored to water and resupply.
Troszeczkę to jest podpucha taka. Ale co, postarajmy się jak najwięcej ich tak załatwić.
Hold it! Stop them! Give me one reason I shouldn't vent your skull.
No i że niby jego koledzy nie zobaczyli, tak?
Take my sugar. Take anything you like.
Dobra, ściema nie jest zła.
I'll pay you. Anything you like.
Ale okej. Skoro tak to działa, to udawajmy, że niby jesteśmy wielkim ukrywaczem. Jak ten koleś się od ten, to my przejdziemy na drugą stronę i spróbujemy tego drugiego, tak? I tutaj wciągnąć. Tutaj jakiegoś biedaka.
Take my sugar. Take anything you like.
Wciągamy.
I'll pay you. Anything you like.
Muszę uwolnić jakiegoś kupca, tak?
Oh, God. Oh, God.
Co z tamtymi trzeba będzie zrobić? Tutaj wszystkich wyczyściłem.
Take my sugar. Take anything you like.
Where do you think you're going?
No chodź tutaj, chodź.
I'll pay you.
Przytulimy się.
Anything you like.
You there!
Oh, God. Oh, God.
I dobra, to otwarta walka.
Take my sugar. Take anything you like.
No i bardzo ładnie. <clears throat>
By God, you saved me.
Wykonaliśmy chyba jakiś dobry uczynek, mam nadzieję.
A profusion of thanks.
Is that yours?
It is my vessel, yes.
Statki naprawdę efektownie to wygląda. Tak jak mówiłem, to w filmach pirackich najbardziej lubię.
I realize it's captain, and I have no art for sailing.
Dżunglę, jakieś takie wyspy, zatoczki, statki, pirackie bitwy,
I can pilot her myself, no mind.
You don't mean to abscond with my ship, do you?
te stroje ich i muzykę. Muzykę taką z tych filmów i tutaj tak samo w tej grze to jest wszystko utrzymane na zwiastunach, to wszystko mnie łechtało i mówiło kup mnie, kup mnie.
I'm done. What's your name, friend? Stede Bonnet. Well, Mr. Bonnet, let this stay twixt us. But I'm on a secret errand for His Majesty the King God Save Me, and I must get to Havana with
No i jest, no jest. Zobaczymy, mam nadzieję, że gra mnie nie zawiedzie. Nie wiem, czy całkowicie, czy pokazać wam całą tą grę na kanale, czy chcielibyście, żebym ja ją przeszedł, czy po prostu jakieś wybrane fragmenty, bo ja będę rozgrywkę nagrywał, ewentualnie wybiorę te najlepsze fragmenty i mogę wam pokazać.
Oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together. Natural allies. You put me at ease, sir. I think I took you for a pirate when you first appeared. Did you? Yes.
Ale to już wszystko zależy od was.
A uncommon way of handling yourself.
Wy dajcie znać, co o tym sądzicie.
Quick and
Wiecie, że u mnie to może trwać długo, bo ja te gry nie mam tak czasu, przechodzę dość długo. W międzyczasie się będzie pojawiać jeszcze oczywiście Diablo, jeszcze różne gierki z żoną będę grał, także Warcraft oczywiście, bo jest to kanał głównie o grach MMO, a od jakiegoś czasu mam małego fioła na punkcie znowu gierek single, co kiedyś zawsze robiłem, ale nie chcę się ograniczać tylko do gier MMO, bo się tak zaszufladkowałem.
Hardly the worst thing to happen.
I zobaczę, jak wam się będą podobać te moje rozgrywki, bo chcę się pobawić. Na razie w Warcrafcie oczekuję na targi. Na targi Blizzarda, na BlizzCon. Zobaczymy, co oni tam pokażą. Dobrze, jeszcze tylko jakby mi ktoś podpowiedział, jak mam wejść na ten statek. Aha, już wiem. No to jest. I co? Aha, bo faktycznie ja się zaoferowałem, że ja jednak umiem sterować.
Welcome aboard, Duncan. She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
She'll do fine. There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Tylko czy ja umiem sterować?
Loose all and
Ah, there's a tug of the wind at my hair. Ah, I find a bracing comfort in the feel and smell of the ocean. The raw stink of possibility.
Chyba tędy, co?
That's a top way of seeing it, mate.
Chyba tędy.
much sail as you can.
Mam nadzieję, że nie rozbiję tej łodzi. No prowadzenie łodzi to jest to coś pięknego. Wspaniale się to prowadzi. Powiem, że <laughs> naprawdę mi się to podoba. No to mapkę muszę chyba patrzeć jakoś.
Douse the gallants and royals.
I tędy jakoś się wydostać chyba, tak? Ciekawe, czy mi się uda, czy gdzieś na jakąś mieliznę nie trafi.
Every last scrap of duck on the wind. Clews up!
Czy nie zabłądzę, od tego trzeba zacząć. Coś tak jakoś dziwnie płynę, ale mam nadzieję, że tędy się uda wypłynąć. Bo ten punkt mi pokazuje tam, w oddali.
Tops! Gallants! Royals!
No to jest właśnie to, co mnie urzekło w różnych zwiastunach i trailerach. Te pływanie statkami. Mam nadzieję, że będzie tego dużo, dużo, dużo i tych bitew morskich też. Chociaż na lądzie też na pewno będzie się można fajnie bawić. Na PC to już wersji nie kupię chyba, no bo kupiłem na konsolę. Ale na pewno u znajomych zobaczę, jak to wygląda. Porównam grafikę przede wszystkim, prawda?
Reef the topsails and gallants!
Bo tutaj naprawdę wygląda wyśmienicie, aż się boję pomyśleć, jak będzie wyglądać na pececie. Mam nadzieję, że zrobią porządną optymalizację, tak żeby wszyscy gracze mogli sobie zagrać nawet ze średnimi komputerkami. O, pięknie. Pięknie. Zachwycam się, prawda? <laughs>
Let's move!
Dobra, dajemy gazu. O. Tu zerknę tylko coś. Dobrze.
You're a natural sailor, Duncan.
I did a decent trick at the helm some time ago. 2 years before the mast as a privateer.
Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous.
I've seen my share of strangeness, I.
I ta muzyka, o tej muzyce właśnie, słuchajcie, o tej muzyce mówię. To jest piękne. No, grafika jest niesamowita.
Fantastic work. Very promising.
I to jest z tych wszystkich asasinów znana. Chodzenie w tym wirtualnym świecie, tak?
All right, easy now. There you go. Welcome back.
Bo tak naprawdę to wszystko odbywa się oczywiście w tym wirtualnym świecie.
Well, your numbers look good.
Jakbyście nie wiedzieli, ale na pewno wszyscy już poprzednie części widzieli i wiedzą, że to właśnie jest taki mały Matrix.
Now let's make sure we didn't break your brain, all right? I need you to move your head and look at these lights just here. Look up.
Mam nadzieję, że tych przerywników będzie jak najmniej. Ja chcę się bić tam w tych pirackich czasach i
Down. If you have any blurred vision or stiffness in your neck, let me know.
nie przeczytałem, co mam zrobić. Popatrzeć na jakieś światełka, tak?
Are you okay? I just need you to look at the lights here one at a time. If you have any blurred vision or stiffness in your neck, let me know.
No patrzę na światełka. Coś przegapiłem, nie przeczytałem. Nie ma tu jakiejś podpowiedzi?
Are you okay? I just need you to look at the lights here one at a time. So far, so good. Let's get you up.
A, tutaj musiałem patrzeć na światełko.
So, welcome to the Sample 17 project. Before you get started, you're gonna need this. There you go. Testing, testing, 1, 2, 3. Hello, bonjour. C'est bon? It works?
Projekt 17.
All right, let's take a walk. Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising.
Brzmi tajemniczo.
You're very good. The data streams are very stable.
Find an ancestor who lived in feudal Japan. I want to visit or
Impressive, right? This building is barely 6 months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since 2010.
His maternal grandmother's mother was Asian.
Maybe you saw Liberation? That was our first title powered by Animus Tech. That was just the tip of the iceberg.
Czyli z poprzednich części mamy tutaj pokazane elementy.
Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course, edited versions of real history, but only the exciting parts. And we think we found the perfect subject for our first full-length virtual feature, Caribbean Pirates. So that's your gig. It'll just take a minute, okay?
Zobaczymy, na jakim systemie pracują.
Well, thank you, Nancy. Bonne journée.
To nie jest ani Windows, ani Linux.
C'est bon, c'était prêt.
Magnifique. Merci. This is for you. The primary tool of our trade, your communicator.
O, dostanę tableta gratis, jak fajnie.
Power it up and give it a look. It's pretty slick. You might have noticed that security seems a little light around here. That's because your communicator is your key to getting around.
Aha, czyli mam coś takiego. Przepustka pracownicza. No to idziemy. Więcej akcji z piratami poproszę, bo takie nudne chodzenie tu po laboratorium to nie dla mnie.
See that flashing wireless signal? It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors. We're headed up to the Sample 17 studio, second floor.
You ready? Let's go. Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our CCO. I'll introduce you. <coughs> Bonjour.
Salut Mélanie. Ça va bien?
Well, thanks. Have you met our new hire? Just started today.
I haven't. Bonjour. What project?
Sample 17, the Kenway line.
Haytham, Connor.
Edward, the pirate.
Ah, R, matey. <laughs> Very exciting. Welcome aboard.
Żartowniś.
Melanie, can we talk in your office for a minute?
Just let me get this one settled and I'll see you in 5 minutes.
C'est bon. Nice to meet you.
So, this is the Sample 17 floor. We're diving into the memories of one very generous donor, Desmond Miles.
No i co, kochani, żeby was nie zanudzać, ja nie będę tu chodził.
We're pulling all the best stuff from his DNA, and hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there.
Wrzucę to w następnym odcinku, jeśli będziecie chcieli. Albo wrzucę jeszcze rozgrywkę dalszą, tak? W każdym razie to jest cały początek
This pair of legs is John, one of the wizards in IT.
Assassina.
He's just fixing something for you.
Tak to wygląda, jak widzieliście, grafika, cała otoczka jest fenomenalna.
Not fixing, calibrating.
Calibrating, right.
Rozgrywka też.
So here we are, your very own Animus workstation.
Także co, ja się z wami będę żegnał i zapraszam do następnego odcinka i następnych moich filmów.
This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage.
I tradycyjnie tymczasem borem lasem. Hej!
If you need any hints or